Czy czujesz, że coś w tobie jest nie tak, ale nie potrafisz tego nazwać? Jakby w środku żyły dwa różne światy. Jeden mówi ci, kim powinieneś być, a drugi, kim naprawdę jesteś. Największy problem ludzkości nie polega na braku technologii czy zasobów. Polega na tym, że nie umiemy spojrzeć w lustro własnej duszy i połączyć tych dwóch sprzecznych głosów. Uciekamy w schematy, maski, oczekiwania innych, aż zapominamy, kim byliśmy na początku. Ale prawda jest taka, czasem trzeba pozwolić jednej wersji siebie odejść. Nie z nienawiści, z miłości, jak dziecku, które dorosło i opuszcza rodzinny dom. Bo dopiero wtedy robimy miejsce na nową osobowość. Taką, którą sami wybieramy, a nie taką, którą świat nam wcisnął. To jest sztuka, którą każdy może w sobie wypracować. Umiejętność rozstania się z tym, co stare, bez poczucia straty i powitania nowego, bez lęku. Jeśli dziś czujesz, że twoje życie jest ciasnym ubraniem, może to znak, że pora je zdjąć, bo prawdziwe przebudzenie zaczyna się w chwili, gdy przestajesz naprawiać starego siebie, a zaczynasz tworzyć nowego.